Na razie zatrzymaliśmy to, co pędziło. Znaczy, miał być automatyzm, znaczy to było rozstrzygnięte i zdecydowane, że będzie w 2027. To uchyliliśmy to zagrożenie. Jeśli mam poczucie satysfakcji, to ono wynika nie dlatego, że ten zapis daje stuprocentową gwarancję, jeśli chodzi o skuteczne blokowanie tych nieprzyjemnych dla nas zapisów, ale w jakimś sensie gwarancją jest to, co mówią dzisiaj premierzy, prezydenci w Unii Europejskiej. Oni mówią naprawdę naszym językiem, że tak dalej nie pojedzie. I nie dlatego, żeby mi zrobić przyjemność, tylko myśmy się odważyli, a jesteśmy uznawani za rząd centrowy, umiarkowany. Nie jesteśmy postrzegani tu w Brukseli, o czym wiecie, jak awanturnicy, czy tacy troublemakerzy, którzy chcą wetować czy przeszkadzać. Więc to, że myśmy tak stanowczo i twardo obstawali przy tym, spowodowało, że wiele państw odważyło się też powiedzieć to, co naprawdę myślą. Bo tak naprawdę w większości europejskich stolic ludzie inaczej dzisiaj myślą o tych przesadnych europejskich ambicjach klimatycznych.
Polub, skomentuj, udostępnij.